Czym są popularne ketle?
Czym są popularne ketle? Jest to trening funkcjonalny oparty właśnie na tych śmiesznych odważnikach, które wyglądają jak czajniki. I cała zasada tego treningu jest to, że rozwijasz całe ciało. Nie ma tak, jak chodzisz na siłownię, ktoś robi jeden trening klatę, jeden plecy i strasznie izoluje te mięśnie. Tu się rozwija całe ciało. Całe ciało, jesteś bardziej mobilny przede wszystkim, bo ketle też wymagają swojego rodzaju jakiejś mobilności w stawach barkowych, w nogach na przykład, żeby zrobić ładny przysiad techniczny. Przede wszystkim nie ma tu takich ucinanych powtórzeń, gdzie można często spotkać na jakichś siłowniach, przypuśćmy ćwiczenie martwy ciąg. Bardzo trudne do wykonania, dużo osób, jeżeli założy za dużo ciężaru, ciągnie po prostu na garbie, a potem konsekwencje w dalszym ciągu mogą być słabe.
E, Ma taki rodzaj treningu szansę wyprzeć tradycyjną siłownię?
Wydaje mi się, że mógłby mieć z tego względu, że ten trening jest po prostu ciekawszy. Przychodzimy, robimy godzinę, półtora, maks dwie godziny treningu, co chwilę się coś zmienia, inne kombinacje, inne wariancje. No i ten trening nie jest taki monotonny, codziennie nie mamy tego samego, nie idziemy zrobić tego, potem nie biegamy na bieżni, tylko po prostu robimy swoje, jest ciężko przez półtora godziny, wracamy do domu zadowoleni, że, że wszystko wyszło tak, jak chcieliśmy.
A sam jaki rodzaj treningu preferujesz?
Siłowy, właśnie siłowy. Ketle, trochę du- dużo sztangi przede wszystkim, bo lubię sztangą operować, ale bardziej w takich właśnie ciężarowych klimatach niż, niż kulturystycznych.
A jak trafić na wasze zajęcia?
Jak trafić? Zajęcia odbywają się tak. Wtorek, czwartek, godzina osiemnasta w Centrum Kettlebell Leszno albo CrossFit Leszno, Chociszewskiego, ulica. Jeszcze grupa dla kobiet, która jest w środy o godzinie również osiemnastej, ale jest to grupa tylko dla kobiet. Warto też śledzić na Facebooku Centrum Kettlebell Leszno, bo można wtedy fajnie śledzić, co się dzieje. Czasami się odbywają treningi w terenie, w soboty bierzemy ketle, pakujemy się na plażę, robimy jakieś treningi w wodzie, nie w wodzie. Trochę urozmaicamy to wszystko, żeby po prostu milej spędzić czas.
Aktywna przerwa ma ogromne znaczenie.